Por. Jak stosować, jak pić pora? Por, czyli coś, co najczęściej dorzucamy do sałatek, jest czymś naprawdę fajnym, ma szereg fajnych właściwości i powinniśmy go najczęściej stosować troszkę częściej i szerzej niż to większość z nas robi. Ale jak można stosować pora nie tylko w kuchni? Pierwsza sprawa to sok i syrop z pora. Tutaj przepis będzie mm, oczywiście opublikowany, tylko pamiętajmy o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy. To jest coś, co nas y, wspomaga przy kaszlu, czy też przy walce z infekcjami, czy też pozwala wykorzystać inne właściwości pora, ale pamiętajmy, żeby nie przesadzać z ilością i z długością jego stosowania. Kolejna rzecz to zupy. To nie tylko rosół, ale też szereg fajnych wywarów, czy też zupy, kremy z, właśnie z pora. To nie tylko smak, to nie tylko te fajne właściwości, ale też urozmaicenie. Ponieważ często zapominamy, że można po prostu czy też pora dodać do zupy, czy też zrobić zupę z pora. Kolejna rzecz to tarty, zapiekanki, sosy. Smak pora umożliwia nam naprawdę na dodawaniu go w podobny sposób jak na przykład czosnek czy też cebula. I chociaż on troszkę inaczej smakuje, no dziwne, żeby smakował tak samo, to tylko umożliwia nam na jego szersze zastosowanie. Właśnie na przykład do zapiekanek, do sosów. Kto z Was ostatnio dodał na przykład zblenderowanego pora do sosu? Oczywiście to zrobienie też nie jest takie proste, ale to jest coś, co w łatwy sposób możemy na przykład znaleźć, jak to zrobić i w łatwy sposób zastosować. A naprawdę daje nam szereg fajnych możliwości urozmaicenia smakowo naszej kuchni. Kolejna rzecz to okłady na skórę. Na przykład zetrzeć, zmiażdżyć i przez gazę można okładać te miejsca, gdzie chcemy zastosować pora. Tutaj jeszcze raz wspomnę, że materiał o właściwościach i wartościach odżywczych pora jest już, czy też będzie w najbliższym czasie na kanale. Ale przejdźmy dalej, do tych sałatek, do tego, co oczywiste. Pamiętajmy, że często wymyślamy najróżniejsze warzywa, owoce pochodzące z drugiej części świata, a zapominamy o tym naszym kochanym porze, który możemy czy to w swoim ogródku, czy też w swoim warzywniaku bardzo szybko kupić i zastosować. Por dzięki swoim naprawdę fajnym walorom smakowym powinien być bardzo, bardzo szeroko stosowany właśnie w sałatkach. Sałatkach, które powinny się na naszych stołach pojawiać najczęściej trzy razy częściej, czy pięć razy częściej niż się pojawiają. Róbmy te sałatki, I wrzucajmy tam też pora. Nie pasuje nam smak pora, dajmy go trochę mniej, nie poczujemy tego smaku. Ale na przykład dla mnie ten smak jest bardzo, bardzo fajny i może stanowić zamiennik na przykład do cebuli, do czosnku, czy też dla innych warzyw, czy też owoców, które dodają smak. Więc zastosowanie pora jest bardzo szerokie i najczęściej ogranicza nas po prostu nasza pamięć, bo <laughs> zapominamy, że ten por istnieje i że możemy go zastosować w innych rzeczach niż tylko na przykład dorzucić do tego rosołu, czy też na przykład, żeby zrobić jeden rodzaj sałatki. I tu nie namawiam oczywiście, żeby od razu robić sok czy też syrop z pora, ale po prostu pamiętajmy o tym porze, tak żeby go częściej stosować, bo jest naprawdę fajnym, smacznym i niosącym za sobą dużo właściwości warzywem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia ponownie.